osiemnastego listopada. Modlitwa za kapłanów. W głębi serca, Matko, myślałam podobnie w kwestii przyjęcia drugiego duchowego brata, a nawet, ponieważ gorliwość karmelitanki winna rozpalić cały świat, żywię nadzieję, że z łaską dobrego Boga mogę być użyteczna więcej niż dwóm misjonarzom i nie mogłabym nie modlić się za wszystkich pozostałych, nie wyłączając zwykłych księży, których misja jest czasem równie trudna, co misja apostołów głoszących Słowo Boże niewiernym. Módlmy się. Przyjmij, Panie, moją modlitwę za braci kapłanów, którzy niosą Ciebie ludziom. Ty znasz ich trudy, zmagania, pokusy, cierpienia. Niech mocą Twej łaski moje wstawiennictwo będzie dla nich codziennym wsparciem. Amen.